Czerwonej szatki, ale nie masz czerwonego ubrania.
Bo mi psy zjadły, ho, ho, ho.
Nie! To nie Mikołaj!
Ja nie jestem Mikołajem?
To nie! Nie!
A ty co tutaj robisz?
Jak to co?
To już drugi z rzędu rok, jak mi wchodzisz w paradę!
Jak to? Ja chcę rozdawać prezenty!
Do domu!
Ja chcę rozdawać prezenty! Ja chcę rozdawać prezenty! Ja chcę rozdawać
Oj, znowu on! O, to grzecznych dzieci mamy tutaj, ho, ho. Oho, ho! Nawet mogła wręczyć prezenty. Bo jak tak dzieci wszystkie były jakąś piosenkę, może byś coś zarapował.
Mogę zaśpiewać jakąś piosenkę po angielsku.
A pamiętasz rok temu, jak był Mikołaj tutaj? Też byłeś grzeczny? No to fajnie, to jest prezent. Jaja, no chodź do Mikołaja. Będziesz grzeczny? Jak będziesz grzeczny, to masz znak. Co przygotowałeś dla nas?
Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Zbieram kwiatki dla Agatki, bo ją Agatka
Proszę, jaka piękna czapka i już sunie jak nasza mistrzyni. Fajne imię. Chciałabyś nam może zaśpiewać? Mikołaja za dobre zachowanie, okej?
Jaki Zbyszek? Ja jestem Mikołajem prawdziwym! A co to? A co to? Jaki Mikołaj? Tu Mikołaj! Tu! Uciekaj!
Oszustwo!
Uciekaj! Jakie Jakie oszustwo?
Oszustwo!
Ja jestem prawdziwym Mikołajem!
Mikołaja, to może wierszyk, a może konkretnie, jak masz na imię? Pa! Andrzej! Andrzej? Andrzej to ty?
Nie,
Paweł! A ty? Andrzej! W Głogowie? Do jednej klasy? Nie. Takie szczęście. I trzy! No elegancko, no Paweł! Właściwie to dostałem list. Nina to taka...
Całą klasą?
Tak.
We Wrocławiu.
Tak.
Jest tak latać i góra dół, i góra dół, i góra dół. Z nimi
przyjemnie jest tak latać.
I góra dół, i góra dół, i góra dół. Bo
Angel, my
Jeszcze nie masz koloru akurat.
Good. Your ball.
My ball is...
Ja przyszedłem, żeby wam wręczyć prezenty. Byliście grzeczni?
Tak!
Okej, to może jakieś prezenty się znajdą. Ho, ho, ho. O, to ja jestem prawdziwym świętym Mikołajem. A co ty robisz tutaj znowu?
Znowu ten oszust!
A co? Dzieciom prezenty daj!
Prezenty!
Prezenty!
Fałszywy
Mikołaj! Jaki fałszywy?
Fałszywy! Oszust! Prawdziwy Mikołaj to ja. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Miło mi was poznać.
Prowadź mnie, prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się, zaprowadź mnie, świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg wstąpił na ziemię, narodził się, prowadź mnie. Czekają tam Józef i Maria.
Jak to pani źle mówiła?
Tak.
To znaczy, że co, że wszystkie dzieciaczki były grzeczne?
Tak.
Miłe? Sympatyczne?
Tak.
Z tego, jak bardzo się zmieniacie. Macie więcej zainteresowań, staliście się bardziej dojrzali, kulturalni, aktywniej uczestniczycie w zajęciach i potraficie coraz piękniej dyskutować na różne tematy. Najbardziej cieszy mnie jednak fakt, że darzycie się wzajemnie sympatią i pomagacie sobie. Z okazji Mikołajek mam dla Was niespodziankę. 9 grudnia o godzinie 10 zapraszam całą klasę trzecią A i Waszą panią wychowawczynię na kręgle i Pizzę
I co wy na to? I co wy na to?
Do OK Parku.
No brawo dla tej pani, no brawo! Brawo! To jest szok! Bardzo muzykalny, bardzo muzykalny. Dziękuję.
Dla Szymona.
A gdzie jest Szymon? Szymon, piękny.
Jagoda.
O, Jagoda. Jagoda, coś wspaniałego, naprawdę. Coś mi się na ucho. Specjalnie dla ciebie. Dziękuję. Huberto! Huberto, chodź, ty możesz już opowiedzieć, dziewczyny? Uwaga, pokaż mi trzy przysiady na 3, 4. Raz, dwa. Kolanko, chodź. Rozalka, przypomniałem.
To prezent dla ciebie. O, wow! Chciałbyś pozdrowić swoich kolegów? Cześć, koleżanki.
Przepraszam. Mikołaju, Mikołaju.
Idzie z nami. Zabieramy ją. Nie rok temu? Rok temu, Kądziu, Kądziu! Obiecałeś mi, że będziesz grzeczny, Kądziu. Eni, dawaj tutaj mój ogierku.
Denis dostaje marchewkę.
Reniferku do domu, do domu.
Janek, mała Asia i dla małej Asi Władek, ciocia Gienia, a wujek Tadek, mama z tatą, pies kudłaty i nasz kotek w czarnołatej.
Ulala!
Przeszukali każdy kątek, koniec domu i początek. Strych, pokoje i piwnice, wyszli nawet na ulicę.
Co ty nie powiesz?
Nagle grom z jasnego nieba, przecież komin sprawdzić trzeba. Wiedzą wszyscy, starzy, młodzi, Mikołaj przez komin wchodzi.
Kto się nie bał, wszedł na dach, bo wysoko, że strach. Do komina zaglądają i za głowy się chwytają.
Głowy się chwytają.
Jest, tu siedzi z miną marną, w brudnej czapce, z twarzą czarną, obolały i zmęczony i w kominie uwięziony.
Ciągną, ciągną, nagle puf. Ale widok, aż brak słów. Kłęby dymu wyleciały i Mikołaj czarny cały.
Janek stoi na swojej nosi, chociaż ma brudną twarz, choć zmęczony i zziębiony, odpowiada uśmiechnięty.
Ulala! Ho, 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 ho.
Ale szybko.
Jak się najadł przed podróżą, najwidoczniej zjadł za dużo, bo w kominie się nie zmieścił, no i koniec opowieści.
Lecz się kończy, wszystko dobrze, obdarował on nas szczodrze. Babcia Stasia ma pulower, Asia otrzymała rower, dziadek Franek sweter, tata do swojej łódki wiosła, nowe rolki dostał Władek, mądrą książkę wujek Tadek, mama ma śliczne perfumy, piesek piłkę taką z gumy.
Wam zawsze będę o was pamiętał! Chodźcie tutaj, króliczki! <laughs> Jak dobro! No to lecę dalej w te święta!